Uczniowie wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar szkoły. Do sztandaru marsz! Uczniowie składający ślubowanie. Do ślubowania. My, uczniowie klasy pierwszej Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Benicach, uroczyście ślubujemy strzec honoru szkoły i stać się godnymi jej tradycji. Rzetelną nauką i pracą wypełniać pokładane w nas nadzieje naszych nauczycieli, wychowawców i rodziców. Wyrabiać w sobie siłę woli, prawość charakteru, koleżeństwo i chęć niesienia pomocy innym. Szanować poglądy i przekonania swoich koleżanek i kolegów. Dbać o piękno mowy ojczystej i wyrażać się w sposób kulturalny. Przestrzegać zarządzeń władz szkolnych i statutu szkoły. Po ślubowaniu. Szkoła, baczność. Wyróżnieni uczniowie. Do szyku, marsz. Szkoła, baczność. Poczet sztandarowy. Do szyku, marsz. Klasy pierwsze. W tył, zwrot. Trzy kroki na wprost, marsz. W tył, zwrot. Szkoła, spocznij.
Witam wszystkich.